Z tej strony Wolfix. To jest pierwszy odcinek znowu z nowej serii na multiplayer w BFA sobie pogrywamy. Coś czuję, że tutaj się moje lamienie ujawnia. A myślałem, że było już tak blisko. Dobra, panowie. Pozdrawiam wszystkich chłopaków, którzy są w mojej drużynie i którzy to obejrzą. Ty gość, padłeś. Ja mam przy niektórych takie wrażenie, że oni nie padli, więc zawsze lepiej doszczelić. Może jakieś dodatkowe punkciki. No nie. Yeah. Dopiero co weszłem na ten serw. Jaki spawn kill. Ten odcinek. No nie no! Co za spawn killer. Tutaj już są moi. O. Nie, to jest jakiś zdechły. No. Dobra, bardzo ten odcinek jest lamusowy. Według mnie. Bo gramy na jakimś nieogarniętym serwie. Ja no. Snajperowi się dać. No to jest jakieś... To pobrałem. Ja no. No i widzieliście, dobra. To był tylko taki bardzo krótki odcinek. No ma jeszcze jedną rundkę sobie pachnijmy tobą. Ale tym. No, headshot. No to jeszcze raz, dobra. Haha, headshot.
No, dobra. A więc na ten odcinek to już by było wszystko. Jeśli ten filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. A jeśli nawet chcesz, to możesz dać suba. A więc pa, nara. Uja.